Teraz też będzie o tym, co można zjeść. Bo okazuje się, że można zjeść plastik i to całkiem spory kawał plastiku.
To prawda.
Tygodniowo podobno zjadamy taką kartę kredytową, prawda?
Tak, i to brzmi wręcz no, przerażająco, no bo kto normalny chciałby tygodniowo czy rocznie?
Właśnie, tygodniowo.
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 Tygodniowo?
Konrad Koterba, skoro już został wywołany do tablicy.
Przepraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, cześć. Oraz Małgorzata Pielichowska, dietetyk, psychodietetyk.
Oraz
Ja się
Dzień dobry, cześć.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dziendobry.tvn.pl.
Wyposażyłem, słuchajcie, szkoda, że ta karta nie jest nabita, jak ją zjadamy. To byśmy na przykład kredyt mogli wciągnąć sobie. Ale taką kartę, żeby tak zwizualizować.
tyle plastiku jemy tygodniowo, czyli 52 takie karty rocznie?
Takie są statystyki.
No.
Takie są statystyki
To kilogram będzie.
To już jest kolekcja.
globalne.
To już jest kolekcja po prostu kart w naszym <laughs> układzie pokarmowym i ciele chyba w sumie też krwiobiegu.
W całym ciele, bo mikroplastik kumuluje się tak naprawdę we wszystkich narządach, w całym organizmie.
A my to wydalamy jakoś potem?
Częściowo tak, bo są badania, które pokazują, że na przykład osoby z chorobami zapalnymi jelit, kiedy bada się ich stolec, to wtedy mają one więcej na przykład mikroplastiku versus osoby zdrowe, więc częściowo tak. Natomiast w większości on gdzieś będzie zostawać w organizmie i problemem jest chociażby mózg, układ nerwowy, bo mikroplastik przenika przez tę bardzo wrażliwą barierę.
No tak, właśnie.
To może przejdźmy do konkretów, bo nie wszyscy zdajemy sobie sprawę z tego, czym jest ten mikroplastik, bo plastik nam się kojarzy z czymś, co widzimy i co jest namacalne.
Czego?
A mikroplastik chyba jest troszkę mniejszy.
No właśnie, mikroplastiku pewnie nie zauważymy tutaj, nawet jeżeli podejmiemy jakieś działania.
Do 5 milimetrów, więc powiedzmy, no on jest nieco zauważalny, ale też są mniejsze cząsteczki, które nie są widoczne w gołym okiem.
A nie, no to...
Taki mikroplastik ten do 5 milimetrów, no to powiedzmy, jak sobie będziemy zaraz kroić na tej desce, to będzie trochę go widać, natomiast w większości, taki, który wdychamy wraz z powietrzem, czy pijemy wraz z wodą
Tak.
Czy wchłaniamy, prawda?
pitną, wchłanianie przez skórę jest w mniejszym stopniu, chyba że skóra, i mamy naruszoną barierę tutaj skórną.
Czyli jakaś rana na przykład.
Jakaś rana na przykład, dotykamy często paragonów, bo one też są, tu mają tę warstwę taką bisfenolu, który przenika wraz z mikroplastikiem, ale generalnie wdychamy bądź pijemy z wodą pitną albo spożywamy wraz z pożywieniem.
Mhm.
Tu się zatrzymałabym, Małgosiu, przy tej wodzie, bo ja ostatnio czytałam o jakichś kolejnych, najnowszych badaniach, które dowodzą rzekomo, że wcale nie są takie złe te plastikowe butelki, tylko więcej jest najwięcej tego plastiku jest tu, w tej zakrętce. I jak pijemy, to ten plastik dostaje się...
No bo on jest, bo to jest miękkie, prawda? To chyba o to chodzi, tak?
Chodzi o to, że my często tego używamy i trzemy.
O to chodzi?
Trzemy sobie, rozcieramy ten plastik.
Trzemy, więc nawet szklane butelki, ale które mają korki, które często używamy, to ten mikroplastik będzie się uwalniał nieco z tych korków.
Okej. No właśnie.
Natomiast z butelek plastikowych też ten mikroplastik będzie uwalniać się, kiedy wyeksponujemy taką butelkę na światło.
O to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi,
Tak.
No dobrze, no ale to w tym momencie możemy popaść w jakąś paranoję, bo de facto no nie ma możliwości uszczelnienia czegoś bez plastiku.
zobaczcie. Bez plastiku, ale w tym przypadku mamy silikon. W tej butelce, którą pokazałeś, jest silikon. I silikon jest spoko. Tutaj z
Tak?
Nie będzie aż tak, nie
Małgosią rozmawiałem dużo na temat silikonu.
Okej.
będzie aż tak powodować problemów.
I zobaczcie, jak kupujemy sobie plastikowe pojemniki, no to one na przykład zmieniają nam kolor. To już jest taki wyeksploatowany pojemnik plastikowy.
Mhm.
No widać, że on za dobrze sobie nie poradził, ale bardzo często jak kupujemy na przykład formę silikonową, będziemy o nią dobrze dbać. Nie tak jak o nią tutaj specjalnie przyniosłem Taką lekko ubrudzoną, żeby pokazać, jak wygląda niezadbana forma. Nie będziemy ciąć jej nożem, nie będziemy wykorzystywać też w temperaturach, które tutaj jest zaznaczone, od minus 40 do 230.
Nie no, to już tak jest duży zakres.
Czyli to wytrzyma nam naprawdę dużo i długo, więc to jest jakaś alternatywa na pewno dla tego plastiku.
No, najlepszymi materiałami jest szkło, bądź naczynia ceramiczne, bądź jak w przypadku chociażby patelni, to mówimy o węglowych, bądź żeliwnych, tak? Żeby nie używać też patelni z powłoką teflonową, ponieważ tam są związki, które gdy ta patelnia, ta powłoka jest naruszona, mogą przenikać do organizmu i też się kumulować, a one określane są jako wieczne chemikalia, bo ich okres półtrwania, czyli rozpad, trwa kilka lat, więc one tak naprawdę nigdy z nas nie wychodzą.
Popełniamy bardzo często ten błąd. Wracamy z pracy, szybko chcemy sobie odgrzać obiad i wkładamy do mikrofalówki takie pudełeczko plastikowe razem z jedzeniem.
Mhm. Plasticzek, tak jest.
Tego się nie robi, prawda?
No i tu też się od Gosi dowiedziałem, słuchajcie, że popcorn, który sobie robimy, czyli z tych takich gotowych, tak, to tam też jest wyściełane jakąś taką dziwną powłoką, która generuje nam plastik.
Aha, taki gotowy, w takich tych torebeczkach.
Tak, to jest wyścielane powłoką PFOAS, taką, która te związki, które określamy jako wieczne chemikalia, ona zapobiega przywieraniu, czy tak jak w patelniach teflonowych, czy zapobiega przenikaniu tłuszczu przez opakowanie, natomiast ona wraz z podgrzewaniem przenika do żywności i popcorn jest tego poważnym źródłem. Natomiast w kontekście tych opakowań plastikowych to istotnym jest, że gdy podgrzewamy w nich żywność, to wtedy ten plastik stąd przenika nam do żywności. Jeżeli to jeszcze wcześniej sobie skropimy na przykład sokiem z cytryny, bo w kwaśnym środowisku ten mikroplastik przenika chętniej, no to mamy już całkiem porządną dawkę tego mikroplastiku, więc znowuż lepiej, jeżeli nawet nosimy sobie do pracy, no bo wiadomo, plastik jest lekki, w szkle ciężko przenosić tyle pudełek.
No poza tym bezpieczniejsze do noszenia, prawda?
To prawda, ale w takiej sytuacji możemy przełożyć sobie danie na talerz i dopiero na talerzu podgrzać, a nie grzać w tym plastiku.
To też?
Torebeczki też. I tutaj ja dzisiaj naprawdę jestem w ciężkim szoku, jak Małgosia mi tutaj tłumaczy poszczególne aspekty, w co to jest zapakowane tak naprawdę. Kupmy sobie metalowe zaparzacze lub silikonowe, włóżmy je do szklanki i po problemie.
Tak jak kiedyś się robiło.
Tak jak kiedyś trzeba to myć, wiadomo, ale jednak no tutaj pod wpływem ciepła, jeżeli mamy ciepło i plastik, to wtedy jest najgorzej. Takie połączenie generuje nam najwięcej mikroplastiku.
Kochani, ale
Nie jesteśmy straceni.
no dobra, ale ja zawsze na to patrzę z takiego praktycznego punktu widzenia.
Aha.
No, żyjemy w takim świecie, jakim żyjemy.
Jasne.
Na wiele rzeczy w ogóle nie mamy wpływu. Nawet jeżeli my będziemy na coś bardzo uważać, to i tak otoczenie nas dojedzie po prostu.
Dobra.
Czy my jesteśmy w stanie w ogóle uniknąć albo jakoś zminimalizować to obciążenie tym mikroplastikiem?
Nie.
A, okej,
Aha.
A ja chciałem powiedzieć, że tak.
super! <laughs> Ale optymistycznie.
Poczekajcie, jesteśmy.
Może nie wpadajmy w taki dekadencki nastrój, to przepraszam, że ci wejdę, ale rzeczywiście, no tak jak wspomniałeś, no żyjemy w takich czasach, gdzie bardzo dużo mikroplastiku emitują opony z samochodów. Kiedy biegamy, podeszwy też się zdzierają, cząsteczki mikroplastiku idą do powietrza i my to wdychamy.
Nie, no ale to słuchajcie, no to zwariować można.
Więc nie jesteśmy w stanie tego uniknąć, ale możemy zminimalizować ekspozycję.
Ja chciałem powiedzieć, że w tej kuchni, chociaż zróbmy taki detoks naszej kuchni.
Dobra.
Okej.
I ja nie mówię, że od razu mamy teraz wszystko wymieniać, bo jeżeli coś jest praktyczne, działa, służy i nie pęka i się nie rozwarstwia, używajmy tego.
Tak.
Czyli tu sobie skrobiemy mikroplastik, jak już sobie go poskrobiemy, ta deska jest wyeksploatowana, pozbądźmy Nie? I kupmy sobie na przykład deskę drewnianą. Tylko ważna informacja, o deskę drewnianą trzeba dbać.
Tak. A, no tak.
Tak.
Słabo się myje w zmywarce.
No właśnie, a próbowałeś w zmywarce?
Wielokrotnie. No wygląda
Ja również.
No właśnie, okej.
właśnie tak. <laughs>
Ale z Gosią rozmawialiśmy, że to jeszcze nie jest stracona sytuacja.
No nie, ale lepiej już, żeby tak wymieniać.
Lepiej już wymienić. Jak można dbać o taką dechę? Przede wszystkim jak suszymy, to zapewnić jej odpowiednią izolację z każdej strony, żeby to się nie działo.
No tak, bo to ktoś stawiał po prostu na tym dolnym fragmencie.
To byłem i ja, dokładniej,
A, okej, brawo ty.
To w ogóle są chyba twoje sprzęty w większości, Konrad.
tak?
To tak mi się wydaje.
Tak, powiedzmy, że tak, ale moi drodzy, jeżeli sobie na przykład taką cytrynę rozkroimy, to to jest stara jak świat metoda, żeby taką deskę wyczyścić, żeby wybawić to słowo, z niej zapachy.
Aha. Wywabić?
Czyli posypujemy sobie solą
Mhm.
i następnie pocieramy cytryną. I w ten sposób ja się dowiedziałem wczoraj tej
Stara jak świata, ja nie znałam tej metody, zobacz. No właśnie.
A, okej.
starej jak świat metody, więc...
<laughs> Dlatego ta deska wygląda tak, a nie inaczej.
Ale zobaczcie, co się dzieje i już jest o wiele lepiej.
Co to robi? Czyści po prostu.
No i jeszcze nie ma tego zapaszku po
Dezynfekuje.
Tak.
jakimś mięsie czy po czymś innym, nie?
A,
Czy możemy powiedzieć, że delikatnie też dezynfekuje tą
Po czosneczku.
Tak, tak, no.
deskę? W pewnym sensie.
Czyli cytryna jest takim troszeczkę magic fruit. <laughs>
Jest, bo też
Słuchajcie, a te urocze, kolorowe, plastikowe łopatki to też...
Silikon.
A, to jest silikon.
Czyli tu możemy powiedzieć, że jest tak, do połowy plastik, powyżej silikon.
No bo tu jest plastik, tak?
Tak, ale na przykład jak używamy takiej łopatki i podgrzewamy to co jakiś czas, nawet codziennie używamy, na przykład żeby sobie zrobić omlet i sobie to podgrzewamy, to też cząsteczki stąd przenikają, więc drewniane łopatki też będą najlepsze.
No tak, no tak. Wróćmy jeszcze na chwileczkę do tej osławionej butelki PET, bo to, że ten korek jest gorszy od samej butelki, to już ustaliliśmy, ale bardzo często zostawiamy te butelki w samochodzie, czy też w takim nasłonecznionym miejscu w domu. To podobno nie robi nam dobrze.
Zdecydowanie nie. Pod wpływem światła ten mikroplastik chętniej przenika do wody. Najlepszą opcją jest woda filtrowana i to woda filtrowana metodą odwróconej osmozy. Szacuje się, że taka metoda pozwala nawet usunąć do 99% mikroplastiku i to są filtry, które możemy zamontować u siebie w domu. I wtedy taką wodę pijemy na przykład z butelki takiej, na przykład ze stali.
Tak.
Tak?
Jasne.
No dobrze, czy jest szansa, jeżeli to wszystko zastosujemy, to o czym mówiliście, że nie całą kartę, a pół karty kredytowej wtedy będziemy zjadali?
Ten kredyt będzie mniejszy, mi
Mniejszy ten.
<laughs> Będzie mniejszy.
się wydaje.
Tak, zdecydowanie, no bo też nie ma co wariować, że cały czas mieć gdzieś tam z tyłu głowy mikroplastik, mikroplastik, bo teraz nawet jak oddychamy, to sobie pewnie wdychamy trochę tego mikroplastiku, ale chodzi o to, żeby przynajmniej przez te czynności, których jesteśmy świadomi i na które mamy wpływ, zmniejszać na niego ekspozycję.
Jesteśmy uratowani.
I tak samo możemy wprowadzić na przykład do diety więcej warzyw krzyżowych, które też wspierają na przykład brokuły, kiełki brokuła, na przykład rukola, kalafior.
Co to są? Okej.
One wspierają wątrobę i procesy detoksykacji, czyli usuwania toksyn, między innymi właśnie tych szkodliwych związków. Więc gdy podamy więcej tego typu produktów, czy na przykład zwiększymy podaż błonnika z babki jajowatej, z otrębów owsianych, to też one będą efektywnie eliminowane z naszego organizmu.
Czyli chorizo i gorgonzola się nie zaliczają.
Niekoniecznie, ale ja i tak chętnie wrócę do mojej pizzy, którą zrobiliśmy przed chwilą.
Bierzemy haust plastikowego powietrza i mówimy wam bardzo dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękujemy.
Cześć, tu Dorota.
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten Kanał, a po więcej zapraszamy na...
Dzień dobry.tvn.pl.